Dobra, tego niech spróbuję. No to ten ziomek musisz trafić wystrzałem tą pindę, bo będzie nieciekawie. O, ładnie za siedem jej trafił, gicior. Popchnięcie. Dobra, nasz miał odporność gicior, bo tak to by było niedobrze, jakby go przesunęło. No i mocno oberwała nasza kultystka. Trzeba komuś tu łupnąć. siedem do trzynastu, osiem do piętnastu. Dobra, tego zaryzykujemy. Jest, na hita go zdjął, pięknie.
Executed with impunity.
Jak sami widzicie, jak on zabija, to się motywuje, stres mu trochę się cofa. Ta już ma dwadzieścia, no bo oberwała potężnie. No i musisz, kobieto, teraz trafić tym granatem zarazy, osiemdziesiąt trzy procent szans, no postaraj się. Dobra, trafiła? Kurczę, ale nie zaraziła jej, no to słabo. Dobra, unik. To ta nasz lutni jej. Pięknie, pięknie, pięknie.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
O kurczę, kryta mi walnął, ale też. I wszyscy się od razu załamali, bo to tak to działa. To teraz zamiast walczyć z nim, to użyjemy leczenia na tym naszym, co tak mocno oberwał. Tej brakuje sześć, jemu brakuje osiem, tak? Także jego leczymy. No i tym bijemy. Ciach na hita.
Another one falls.
Uwielbiam krzyżowca, on jest po prostu majster, bo nie dość, że twardy, to jeszcze ładnie bije.
Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Driven into the mud. Foolish house. I nasz fajny ten lektor, narrator. No dobra, to także lecimy dalej. Jezus, ale się tu nagadałem w tym. Ojej. O, mamy zwiad, widzicie? Teraz nam się wyspotują korytarze. Wyspotowały się dwa najbliższe i już wiemy, że mamy tu po drodze obiekt jakiś. Albo może być to, tak jak ta skrzyneczka. Oj, przepraszam. Pozytywna albo negatywne efekty. No i tu mamy bitwa z sali ze skarbem, a tu mamy bitwa z sali z obiektem. Może jednak pójdziemy do sali ze skarbem, no bo ten obiekt, no to może być równie dobrze pochodnia, a skarb to już mogą być jakieś przydatniejsze rzeczy. Oczywiście, tak jak mówię, w jednym i w drugim wypadku może być to negatywne, ale no już lepiej jak mamy iść, to zaryzykować ze skarbem, także ruszamy. Pochodnia nam przygasa, ale na razie będę oszczędzać. Mamy plecaczek. Tak jak mówię, weźmiemy sobie tą, niech ona ten plecaczek zbada. O, było coś fajnego. O, kluczyk i łopata, super.
Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home.
Now I must be carried home. No, musimy je wyprowadzić, skarby. Żeby nie zgnić z tymi skarbami razem w tych dungeonach.
Idziemy sobie do wejścia. Dobra, wiemy. Idziemy sobie do wejścia, ale właśnie tak jak nam tu poradnik powiedział, zanim wejdziemy, no to musimy sobie podnieść poziom jasności naszej pochodni, bo już jak sami widzicie ma czterdzieści siedem, czyli cień. Dostajemy więcej stresu, przeciwnicy są bardziej celni, zadają więcej obrażeń, lepsze krytyki i my mamy szansę być zaskoczeni. Wtedy tracimy turę, także nie możemy na to sobie pozwolić. Rozpalamy pochodnie. Jeszcze jedną. O, dziewięćdziesiąt siedem. No i teraz możemy iść się bić. Teraz my mamy przewagę. Oj, jakiś kolos. O, i widzicie, zaskoczeni są, czyli tracą kolejkę. Teraz możemy im ładnie tu włupać. A co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Yy, gra przy jasnym, jaskrawym świetle, czy tam właśnie wi- dużej widoczności od pochodni, powoduje, że gra się łatwiej, bo mamy większą przewagę, yy, no, zaskoczenia, właśnie tych uników, obrażeń, przeciwnicy mniej damage'u zadają i tak dalej. Ale za to, jeśli gra się po ciemku, to drastycznie po ciemku rośnie szansa na lepszy łup. Czyli jest, jak sami widzicie, coś na plus i coś na minus. No, ja tam chyba tylko raz kiedyś grałem misję po ciemku, ale lepiej nie ryzykować, bo po ciemku mogą się przywołać jakieś straszne stwory. O P stwory, które mogą nas zmiażdżyć jednym ciosem. Także lepiej nie ryzykować dla tego łupu. Dobra. Zaczyna nasza badaczka zarazy, czyli klasycznie oni wszyscy są na zarazę najmniej uodpornieni, rzucamy im granata. Zaraź się. Dobrze, zaraziła się. Cztery obrażenia przez trzy rundy, dwanaście helta je zdejmie. Ale to jeszcze będziemy ją obijać. Healerka niech schiluje tą, z tą badaczkę. Nasz snajper. Snajper niech strzela do tej okultystki. Za osiem, ładnie. O, to akurat zginie, bo zostało jej ile? cztery i obrażenia za cztery, czyli w następnej turze umrze od zarazy. Teraz bierzemy naszego wojownika i kogo my tu mamy? Kościany żołdak, awanturnik. Ten ma mniej helta. Spróbujemy ubić najpierw tego słabszego, żeby nam nie zadawał obrażeń. Pięknie, na hita zszedł, cudownie.
Another abomination cleansed from our lands.
Ciach, ta od obrażeń. Ten, a, już nas atakuje. O, zakrwawienie nam zrobił. Ale mam, widzicie, Hedo pomyślał, nie na darmo kupił sobie te bandażyki. Także zaraz będziemy mogli naszego zabandażować. Chociaż jeden obrażeń na trzy tury, w sumie możemy sobie dać siana, może szkoda marnować bandaży, na później zostawimy. A on ma na krwawienie dwadzieścia procent, czyli my spróbujemy mu upuszczenie krwi. Uuu, za siedem dostał i krwawienie. Uuu, piękny cios. Dismas, piękna robota.
Ta, co tu ma też krwawienie, albo trujący podmuch. A spróbujemy krwawienie, bo efekty, to też wam może nie mówiłem, czy mówiłem, czy nie mówiłem, yy, typu właśnie krwawienia, czy takie bajery, one się ze sobą nakładają. Jak uda się go znowu wykrwawić, to już będzie miał zsumowane te obrażenia. Na przykład tu dwa punkty przez trzy rundy, to już będzie mu zadawało cztery punkty przez trzy rundy chyba. Także zobaczymy. Ciachaj go. Dostał. No i zginął od krwawienia.
A death by inches.
I po robocie. Easy? Easy. Zbieramy czokoszki. No i mamy skrzynuszeńkę. Teraz tą skrzynuszeńkę w sumie nie ma tu ukrytych pomieszczeń, więc możemy spróbować otworzyć kluczem. Także dawać tą, tą naszą otwieraczkę, no i otworzymy sobie kluczem. I co tu było? Kamień zarazy, czyli w sumie dziadostwo, no i pięćset golda niech będzie. Przynajmniej to jest dobre, że jak używa się przedmiotów do otwierania danych rzeczy, to zawsze jest bodajże coś na plus. A jak się nie używa przedmiotów, no to mogą być równie dobrze, tak jak mówiłem, na minus. Tego nie będziemy leczyć tym, no bo mówię, zostawimy sobie na później. Bandażyki. O, zwiat się udał znowu. Tu będzie pułapka. No i tak to w sumie nic więcej, także idziemy. Pułapki, jak się uda je wyspotować, to można je rozbrajać. Każdy... Yy, dobra, ponosi obrażenia od tego, zaraz mu przejdzie. O, każdy ma teraz szansę na rozbrojenie. On ma sześćdziesiąt, ten ma dziewięćdziesiąt, czyli tego największą szansą za dziewięćdziesiąt. Jak mu się uda, to jest git. Jak mu się nie uda, no to niestety odniesie obrażenia. Zobaczymy. Udało mu się. No i gicior. Jeszcze się zmotywował, dziewięć punktów stresu uleczył. Dobra, temu się skończyło krwawienie, zatamował sam. Tutaj nie będzie bitwy, bo nie ma nic w korytarzu, także nie muszę palić pochodni. Zwiat. O, znowu się udał zwiat. No, czyli ten pokój sobie pominiemy, bo mamy dziewięćdziesiąt procent pomieszczeń, czyli jednego nie musimy na pewno. Także przejdziemy sobie tu i tu. Tu będziemy mieli obiekt, a tu przeszkodę, a szpadel mamy? Mamy dwa nawet. Czyli nie ma problemu, lecimy do przodu. Plecaczek. Oczywiście nasze, naszą najmniej przydatną postać dajemy do otwierania i znowu jest coś dobrego. Widzicie, na... Ojeju, dziesięć prowiantu, aż ja pierdzielę. Normalnie to, to tak znaleźć to cud. W ogóle mnie też to dziwi, że jeszcze ani razu nie znaleźliśmy nic negatywnego, tylko cały czas pozytywne rzeczy. No ale dobrze, to fajnie, ja nie narzekam.
Szurujemy dalej. Tutaj nic nie będzie. Głód. O, widzicie. Teraz jest ważna sprawa. Jakbyśmy nie mieli prowiantu, no to by trzeba było nic nie jedz i otrzymać dwadzieścia punktów obrażeń oraz obrażeń od stresu. No i wtedy niedobrze, nie? A tak to zjedz cztery sztuki prowiantu, albo uzyskać pięć punktów z procent z punktów zdrowia, no i przy okazji oni się nażrą, na chwilę im tam starczy. Mamy dużo prowiantu, bo dwadzieścia, także jeść to możemy jeść, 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 także jemy. I sobie pochodnie bardziej rozpalimy, bo już przygasa. Do sześćdziesięciu na razie. Stójcie! No tam gadają tak sobie nasze postacie, ale to w sumie zazwyczaj to te ich gadki nie mają nic, nic wartościowego ani sensownego do powiedzenia. I ruszamy do ostatniej komnaty. Tu będzie przeszkoda, a tak to nic po drodze. Dobra, mamy przeszkodę, usuwamy szpadlem. Idziemy dalej. No i tutaj, że jest już nasza ostatnia bitwa, bo już się wracać nie będę. I tu jest bitwa ze skarbem. Także rozpalamy pochodnie na full ile wlezie. trzydzieści raz, dwa, osiemdziesiąt, to jeszcze ciach na full.
The light, the promise of safety.
No, stuwa. No i teraz możemy się bić, nie ma sprawy. Oj, teraz pełna ekipa w pierdolu widzę. Ten jest skurczybyk, ten kościany dworzanin, bo on ma taką czarę z winkiem, patykiem pisanym za cztery złote. No i tym winem nas oblewa, bo nie wiem czemu, chyba mu nie smakuje też takie ohydne. Może to nawet nie jest wino, tylko napój alkoholowy. I właśnie jak nas oblewa tym śmierdzącym winem, to nasi bohaterowie zaczynają się stresować. I on jest przez to wnerwiający, bo nasi bohaterowie popadają później w tę paranoję przez niego. Także jego trzeba zdjąć, na kusznik potrafi potężne kryty walić. Także też jest wkurczybiający.